Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym programie zatytułowanym Gdzie jest Marzena Świrska? I przypomnę, skąd ten tytuł. Otóż kilka lat temu niemiecka artystka Wiebke Blank namalowała obraz na plenerze Sztuka na granicy, który zatytułowała Gdzie jest Marzena Świrska? Chodzi o to, że miała przyjaciółkę w Polsce, właśnie Marzenę, i zerwał jej się kontakt właśnie z przyjaciółką z Polski i postanowiła poprzez ten obraz poszukać jej. No i ciągle szukamy. A proszę Państwa, dzisiaj naszym, moim i Państwa gościem jest Jakub Pikulik, dziennikarz Gazety Lubuskiej. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam Ciebie i Państwa.
Bardzo mi miło, że zgodziłeś się z nami porozmawiać. Od 13 lat jesteś dziennikarzem Gazety Lubuskiej.
Od 13 lat pracuję w gazecie, od 11 na etacie, a od 13 w sumie współpracuję z gazetą.
Świetnie. A jak to się zaczęło, że zainteresowałeś się dziennikarstwem właśnie?
Ciężko mi sięgnąć tak naprawdę teraz pamięcią, żeby dokładnie to opisać, ale pamiętam, że pisanie mi zawsze przychodziło z łatwością, nawet już w szkole podstawowej, później w średniej też. Wiem, że w Kostrzynie nie było w owym czasie tytułów prasowych, ani tym bardziej portali internetowych, które by tylko pisały na temat miasta. Wtedy narodził się pomysł Kostrzyńskiego Kwartalnika Kulturalnego, który wydawany był przez Kostrzyńskie Centrum Kultury. Gdzieś w międzyczasie już moje teksty się pokazywały. Ja nie pamiętam, to chyba było w gazetach lokalnych, w Tygodniku Kostrzyńskim chyba. No i zaproponowałeś mi, żeby pisać do KKK. O wszystkim, tylko nie o polityce, to pamiętam. <laughs> No więc dla młodego człowieka to była fajna sprawa, móc napisać tekst, później go zobaczyć w wydaniu papierowym kwartalnika. Można się było pochwalić, można było mieć satysfakcję z tego. Mi to sprawiało wtedy satysfakcję. Później powstał w Kostrzynie portal internetowy kostrzyński, który założyłem wspólnie z Maćkiem Frąckowiakiem wtedy. No i w sumie na tej podstawie, robiąc to dowiedziałem się, że Gazeta Lubuska szuka współpracowników. Wysłałem kilka tekstów z kwartalnika, kilka linków do tego portalu kostrzyńskiego, odezwali się do mnie, no i tak się zaczęło.
No super, świetnie, bardzo się cieszę, bo też miałem epizod kilkuletniej pracy dziennikarskiej w Gazecie Lubuskiej właśnie.
Tak. Są tacy, którzy cię pamiętają do dzisiaj
Tak do dzisiaj zazdroszczą mi mojego podpisu.
w redakcji.
Podpisywałem się Gaz.
Tak.
Okej. Zajmujesz się, jak już ustaliliśmy sobie przed programem, głównie wydaniem internetowym gazety, ale nie tylko, bo oczywiście też twoje teksty pojawiają się w gazecie drukowanej. I wbrew temu, co niektórzy myślą, nie zajmuję się tylko Kostrzynem w gazecie, czy też powiatem gorzowskim, ale całym województwem. Wobec tego powiedz, jak postrzegasz Kostrzyn, porównując z innymi miejscowościami województwa lubuskiego?
No trzeba zacząć od tego, że nie wiem, czy będę obiektywny, no bo w Kostrzynie się urodziłem i tutaj mieszkam cały czas, także no to już samo może świadczyć o tym, że lubię to miasto, ale abstrahując od tego, Kostrzyn moim zdaniem na tle miast podobnej wielkości w województwie lubuskim wybija się zdecydowanie. No tutaj względów jest kilka. Przede wszystkim, może nie przede wszystkim, ale pierwszy to rynek pracy. Kiedyś, kilka lat temu jeszcze jeździłem do powiatu na przykład strzelsko-drezdeneckiego. Tam do dzisiaj nawet przygotowując materiały o bezrobociu jest bardzo duży problem z bezrobociem. W Kostrzynie tego praktycznie nie ma. Jeśli ktoś chce znaleźć pracę, no to ją znajdzie. Wystarczy pojechać chociażby tutaj niedaleko nad przystań, zobaczyć jakie samochody z jakimi numerami rejestracyjnymi stoją i zobaczyć z jakich regionów województwa lubuskiego i nie tylko ludzie tutaj do nas ściągają, żeby czy w Kostrzynie pracować, czy w Niemczech, no bo to jest też bliskość granicy, ale to też jest atut Kostrzyna oczywiście. Nie podlizując się, ale również kultura w Kostrzynie, przynajmniej mi bardzo odpowiada, bo nie jest to, nie będę mówił nazw innych miejscowości, żeby nikogo nie urazić, ale wszyscy wiemy, że są takie miasta, które stawiają na duże imprezy. W czasach pandemii oczywiście abstrahujemy od tych czasów, ale stawiają na jedną dużą imprezę Dni Miasta, które są huczne faktycznie i tam są gwiazdy dużego kalibru, ale później przez większość roku nic się nie dzieje. <laughs> Tak jak mówią niektórzy tutaj też w Kostrzynie czasem. No w Kostrzynie się dużo dzieje, także to jest super i jeśli ktoś chce, to może naprawdę w zasadzie co weekend znaleźć coś dla siebie. No i ludzie w tym mieście są jacyś tacy inni, no tak mi się wydaje, że bardziej otwarci, tolerancyjni. Być może to jest też zasługa, pokłosie tej imprezy, która się u nas od już wielu lat odbywa. Ludzie się tego nauczyli, tego, żeby innych przyjezdnych czy ludzi nawet z innych krajów traktować bardziej otwarcie i przyjaźnie na nich patrzeć. Także no, tak mi się wydaje, tak to widzę.
No, mamy bardzo podobny ogląd sytuacji, jeżeli chodzi o Kostrzyn, porównując go do innych miejscowości, bo też uważam, że Kostrzyn się tutaj wybija zdecydowanie.
<clears throat> Powiedz, ja pamiętam właśnie te czasy mojej pracy w gazecie. Zajmowaliśmy się wówczas takimi bardzo lokalnymi sprawami, jakimś pokazywaniem ludzi ciekawych gdzieś tam, jakichś pasjonatów, jakimiś drobnymi wydarzeniami, które na lokalnych wówczas stronach pokazywaliśmy. Co teraz dominuje w gazecie? Jaka tematyka? Co jest takim dominującym tematem? Czy to jest...
Mówimy o gazecie papierowej czy internetowej? <laughs>
To jeszcze do tego tematu też wrócimy. Mówmy o papierowej na razie.
Mhm. Ludzi cały czas interesują te drobne tematy. Na pewno bardzo ludzi interesują tematy inwestycyjne. To jest coś, co w dalszym ciągu moim zdaniem, czego samorządy nie potrafią ludziom mówiąc nieładnie sprzedać, że będzie remontowana droga na przykład w ich mieście, która konkretnie, jak, kiedy, za ile, jakie będą utrudnienia. Są komunikaty w BIP-ie i na przykład do tego się to ogranicza. Zwykły człowiek nie zrozumie tego komunikatu po prostu. Ludzie potrzebują cały czas interwencji, takich w cudzysłowie mówiąc, ale no załatwienia sprawy dziury w drodze czy w chodniku przed ich blokiem. Tym też cały czas się gazeta zajmuje i to jest nawet gdzieś czytałem tekst, że Lubuska na tym polu się wybija nawet wśród innych dzienników lokalnych, że cały czas na te bardzo lokalne tematy stawia. No ale nie oszukujmy się, świat pędzi do przodu, czasu jest coraz mniej i na pewno jeśli chodzi o procentową zawartość takich tematów bardzo bliskich ludziom, bardzo lokalnych, to jest tego teraz trochę mniej niż kiedyś. Ale ciągle się tym zajmujemy i to jest ciągle podstawa działalności dziennikarzy, no bo po to w zasadzie jesteśmy, żeby tym ludziom w jakiś sposób pomóc, przybliżyć im świat. I to nie ten świat odległy, bo od tego są inne media, ale ich lokalny, pokazać im, co się dzieje u nich, bo często o tym nie wiedzą po prostu.
No tak, ale właśnie wspomnieliśmy już o wydaniu internetowym, bo dzisiaj gazeta nie odbiega jakby szybkością informacji od telewizji i radia, bo właśnie wydanie internetowe praktycznie funkcjonuje na tych samych zasadach. Pokazuje wiadomość natychmiast.
Pokazuję ją natychmiast, pokazuję ją, można ją oczywiście aktualizować, tego w gazecie papierowej można to zrobić dopiero po 24 godzinach. Tutaj informacja news w zasadzie może żyć nawet kilka dni od kilku zdań na początku, tak jak było chociażby z pożarem katedry w Gorzowie, no to był materiał, który aktualizowaliśmy przez 3 dni. Zaczęło się od jednego zdjęcia i dwóch zdań, a skończyło na ogromnym reportażu z galerią, z filmami i tak dalej. Także to jest na pewno różnica, że gazeta internetowa Portal internetowy może dostarczyć informacje w zasadzie z minuty na minutę. Kwestia tylko, jak szybko dziennikarz to wpisze, jak sprawne ma palce.
No właśnie, zawsze cię widzę z ogromnym plecakiem, z aparatami fotograficznymi, często też zamieszczasz filmy, czyli jesteś takim reporterem wszędobylskim i potrafiącym wszystko.
Nie tylko ja, wszyscy już w gazecie tacy są. Nie tylko w Lubuskiej, ale we wszystkich gazetach. Nie ma już praktycznie, tylko duże tytuły mogą sobie pozwolić, a mniejsze tylko na jednego fotoreportera. Kiedyś każdy oddział praktycznie redakcji miał fotoreportera, teraz tego nie ma. Dziennikarze muszą być mobilni, muszą potrafić zrobić zdjęcie, potrafić zrobić film, obrobić to, skleić w całość, napisać do tego tekst i tak to wygląda. I nie jest to tylko to, że ja to robię, ale naprawdę każdy dziennikarz, przynajmniej u nas w gazecie, potrafi to zrobić. Kiedyś tak nie było.
Oczywiście, że nie.
Ostatnio była Magda Tomaszewska, oglądałem rozmowę z nią i się uśmiechnąłem, bo zaczynając pracę te 12-11 lat temu w gazecie, kiedy już pisałem teksty i wysyłałem je do Gorzowa, dostawałem kilka razy z rzędu taki telefon, że Kuba, wszystko świetnie, tylko te zdjęcia są nie takie, jak powinny być. No i tak sobie wtedy pomyślałem, że kurde, coś trzeba z tym zrobić. Nie pamiętam już, czy od Tomka Kulika, czy od Bartka Konysza kupiłem lustrzankę, o której Magda mówiła, że właśnie jeśli chce się zacząć swoją przygodę, to nawet z używaną lustrzanką. No i wtedy się zawziąłem, kupiłem tę lustrzankę używaną. Poprosiłem Tomka Kulika, który robił wtedy zdjęcia i był znany z tego, że jest wszędzie z aparatem. Poszliśmy na kilka spacerów i po prostu nauczył mnie robić te zdjęcia. Także jestem takim typowo samoukiem, nie kończyłem żadnych kursów. Nie uważam, żebym robił świetne zdjęcia, po prostu wiem, jak obsłużyć aparat i z tego korzystam.
No, ale muszę cię pochwalić, że widziałem sporo twoich świetnych zdjęć, szczególnie tych na koncertach.
<laughs> Dzięki.
Ale właśnie jeszcze zostańmy przy tym temacie. Każdy dziennikarz ma jakieś swoje ulubione teksty, coś, co mu się udało, nie wiem, najlepiej, najbardziej. Tekst, który pamięta, że było to wydarzenie, o którym ludzie mówili, napisałem tekst. Jaki to był tekst w twoim przypadku? Co wspominasz najbardziej z tej pracy? Jakie to było wydarzenie?
Bałem się tego pytania, bo nic mi takiego do głowy nie przyszło, co by się jakoś szczególnie wyróżniało, ale to nie dlatego, że czegoś takiego nie było.
A dlatego, że tych materiałów było po prostu bardzo dużo. Na przestrzeni 13 lat, w momencie, kiedy się pisze czasami po 3-4 teksty dziennie, no i do każdego się przykłada tak samo, każdy jest ważny. No ciężko jest sobie coś takiego, jeśli chodzi o tekst, przypomnieć. Na pewno każdy tekst, który pozwolił załatwić jakiś problem. Może się to wydać błaha sprawa, ale po którymś z przystanków Woodstock jeszcze wtedy napisał do nas człowiek gdzieś z Polski, że mamy fatalnie oznaczone drogi w Lubuskim, bo nawigacja go poprowadziła drogą wojewódzką, w Dąbroszynie jest taka droga, skręca się w lewo, w Cychrach chyba się wyjeżdża, z Kostki Brukowej, fatalna droga, ona nie powinna być nawet lokalną, no ale to jest droga wojewódzka oznaczona na mapach.
Mhm.
I on tam urwał miskę, zderzak, strasznie gdzieś tam się zakopał. No ja zrobiłem reportaż z tej drogi. Po prostu pojechałem na cały dzień, jeździłem po tej drodze, robiłem zdjęcia. I teraz stoi znak, że droga w złym stanie technicznym. To jest oczywiście błahostka, ale gdyby nie ten tekst, tego znaku by nie było, ludzie dalej by tam wjeżdżali. Takich tekstów jest masa, ale to, co niekoniecznie chodzi o tekst, ale to, co mi najbardziej zapadło, jest kilka takich sytuacji, to będzie jedna z nich w głowie. Kiedyś robiliśmy takie akcje, nie było jeszcze Szlachetnej Paczki, nie było jeszcze tych wszystkich się pomaga i tak dalej, zrzutek, więc gazeta zajmowała się w okresie przedświątecznym tym, żeby z pomocą ośrodków pomocy społecznej wyłuskiwać ludzi, rodziny, które potrzebują pomocy. Darczyńcy zgłaszali się do gazety, dawali te rzeczy, o które prosili ludzie. To były czasem komputery, czasem zabawki dla dzieci, jakieś tam artykuły pierwszej potrzeby, chemia i tak dalej. I przed świętami bożonarodzeniowymi jeździliśmy i rozdawaliśmy to ludziom. Dziennikarze jeździli. Ja takim pamiętam Oplem kombi kiedyś pojechałem tuż przed świętami. Po całej północy województwa byłem gdzieś pod Strzelcami, w powiecie sulęcińskim i do Sulęcina pojechałem. Była rodzina, mama z wieloosobową rodziną, tam chyba była piątka dzieci. Wszedłem do tego mieszkania, od razu było widać, że jest biednie, bo cały blok pięknie wyremontowany, wszystkie wymienione okna. Jedno mieszkanie tylko było z takimi starymi drewnianymi oknami, to wiedziałem, że to na pewno tam. Starsze dziecko dostało laptopa, młodsze dzieci jakieś zabawki. Była taka malutka dziewczynka, która ledwo, ledwo się nauczyła mówić. I wychodząc stamtąd, one strasznie się cieszyły, te dzieci, strasznie były, że ktoś im coś dał. Ja mówię, to nie ja, to ludzie z gazety, dobrzy, dobrzy darczyńcy. I ta dziewczynka złapała mnie za nogę i powiedziała, tato, zostań do mnie wtedy. I to mnie tak poruszyło i ta pani się nawet sama zakłopotała, mówi, że ona nie wie, kto to jest tata, bo nie poznała, ale w przedszkolu gdzieś tam koleżanki, koledzy mówią, że tłumaczyli jej kiedyś, że tato jest taki dobry człowiek, który w domu tam zawsze pomoże, zakupy przynosi i tak dalej. Ona sobie pana skojarzyła i tak mi się tej nogi uczepiła i nie mogłem wyjść z tego domu wtedy. Pamiętam, że to taka sytuacja, to nie był materiał, nie był tekst, ja o tym nie napisałem oczywiście, bo to nie była sprawa do tego, żeby o tym pisać, ale takie sytuacje się zdarzają i to najbardziej chyba tkwi.
Niesamowite.
Było ich więcej oczywiście, ale to była jedna z nich.
A powiedz, jak funkcjonuje gazeta, jak wy pracujecie, dziennikarze, teraz w okresie pandemii, lockdownu?
Czy wpływa to w jakiś sposób na waszą pracę?
Mam nadzieję, że na zewnątrz tego nie widać, w sensie po gazecie i po tekstach. Znaczy jestem pewny, że tego nie widać, ale pracujemy zupełnie inaczej. Pracujemy przede wszystkim z domu. Dzięki dobrodziejstwom nowoczesnej technologii łączymy się na kolegiach z domów najczęściej. Kolegia to są takie nasze poranne zbiórki codziennie. Codziennie o 9 rano spotykamy się, wymieniamy tematami, kto co robi, wydawca decyduje, co z jakim tematem dalej robić. No i tak to wygląda i pracujemy z domów. Ja ubolewam nad tym, bo praca w redakcji to jest jednak zupełnie, zupełnie inna sprawa. Tam jest jakaś taka magia tego miejsca, że no, zupełnie, zupełnie inaczej wygląda ta praca, ale tak sobie radzimy. No. Mniej jest na pewno spotkań, mniej jest rozmów takich w cztery oczy. Telefon tutaj odgrywa pierwsze skrzypce teraz w tych czasach. No i mam nadzieję, że to wróci do normy jednak, bo spotkanie z żywym człowiekiem to jest i rozmowa z nim tak w cztery oczy to zupełnie co innego niż przez telefon, Skype'a, Teamsa czy cokolwiek innego.
No my o tym wiemy najlepiej. Niestety kultura w tych czasach, no dlatego też między innymi rozmawiamy tutaj i nagrywamy to, bo po prostu nie ma możliwości, abyśmy się spotkali z ludźmi, z widzami na żywo. Straszne to jest, ale mam nadzieję, że za 2-3 miesiące może coś się nam poprawi.
Oby.
No to już skończmy z tym dziennikarstwem. Opowiedz nam coś o swoich pasjach prywatnych. Co robisz w czasie wolnym? Czym się pasjonujesz?
No, pasji jest kilka. Taka najdawniejsza, do której teraz niedawno wróciłem, to jest kolarstwo górskie. Sprzedałem swój stary rower, kupiłem nowy i kręcę te kilometry również ze względu na kondycję fizyczną, no bo siedzenie przed komputerem po kilkanaście godzin czasem dziennie nie sprzyja temu, żeby się fizycznie dobrze czuć. No dalej kocham góry, <laughs> wędrówki ze znajomymi szczególnie, chociaż czasem też samemu i wyjazdy gdzieś w góry to jest super sprawa. No i czasem odwiedzam strzelnicę. Zrobiliśmy sobie z kilkoma znajomymi patenty, pozwolenia na broń i strzelamy sportowo po prostu, żeby się odstresować w tych trudnych czasach. <laughs>
<laughs> No, fajny sposób na stresowanie. Ale okej, nie, no to jest oczywiście sport jak każdy inny. Też kiedyś dobrze strzelałem, jak sobie przypominam. Wracając jeszcze, bo przypomniałeś mi właśnie o tym kolarstwie. Swego czasu był nawet przecież klub, Kostrzyński Klub Kolarski bodajże tak się nazywał.
Tak? KTK, Kostrzyńskie Towarzystwo Kolarskie.
Towarzystwo Kolarskie, tak jest. Pamiętam, mieliście nawet stroje jednakowe.
Dalej mamy.
Dalej macie, no to fantastyczne.
<laughs> Dalej mamy, klubu nie ma, bo się ludzie porozjeżdżali po różnych stronach Polski, pozakładali rodziny.
No i po prostu nie ma na to czasu. No klub trzeba prowadzić, trzeba jeździć na zawody,
No tak.
trzeba to wszystko jakoś spinać też formalnie i tak dalej. No, każdy teraz sobie jeździ rowerem po prostu bardziej hobbystycznie, no ale myślę, że każdy z nas dalej się tym interesuje i to robi.
No a tereny mamy tutaj fantastyczne do uprawiania turystyki rowerowej, kolarskiej. I przyznaję, że nawet u mnie na wsi często przejeżdżają grupki mniejsze, większe właśnie na rowerach. Sam kupiłem sobie w zeszłym roku rower.
Super.
No na razie dystanse są takie sobie, ale jest okej.
Od czegoś trzeba zacząć, no nie?
To jest naprawdę przyjemność trochę tak sobie pozwiedzać i popatrzeć na kraj, na okolice z siodełka rowerowego.
Dystanse są najważniejsze.
Jeszcze na koniec chciałem cię zapytać, bo jak dobrze pamiętam, jak się żeniłeś, ile to lat temu było?
Oj.
<laughs> No właśnie, ale pamiętam, że z żoną maszerowaliście w strojach ślubnych przez przystanek Woodstock.
<laughs> 5.
To było przeżycie, co?
Tak. Było przeżycie, ale to też <laughs> była sytuacja typowo praktyczna, ponieważ braliśmy ślub w czerwcu. Nasza fotografka nie miała terminów później, żeby zrobić sobie jakąś sesję ślubną. Ja też mi te sesje za bardzo się nie podobają, takie ślubne gdzieś tam na szybko ustawiane. I gdzieś tam się umówiliśmy, że ona ma wolny termin, a nigdy nie była na Woodstocku. A ja wtedy byłem na Woodstocku siłą rzeczy, no bo tam pracuję i no i tak to było, że szybko rano przyszedłem tam w garniturze, nie ślubnym, takim starym, bo był do zniszczenia w zasadzie po całej tej sesji. Żona się przebrała w suknię i przeszliśmy po tym polu woodstockowym, ale reakcje były bardzo fajne. Do dzisiaj mamy świetne pamiątki. Pamiętam, że spotkaliśmy się tam zupełnie też niespodziewanie z Jurkiem Owsiakiem, który gdzieś tam nas zobaczył za sceną, bo mogliśmy sobie wejść na scenie, zrobić zdjęcia. Pamiętam, że Organek chyba wtedy miał próbę na scenie, jak robiliśmy sobie zdjęcia, także też nam coś tam pomachał, coś miłego powiedział. Ludzie świetnie reagowali, także no, bardzo miłe wspomnienia. Ale wyszło to bardzo spontanicznie, nie planowaliśmy jakoś szczególnie tego, po prostu byliśmy w tym miejscu i mogliśmy to zrobić. Więc.
Ale jeszcze na koniec powiedz, bo pewnie zazdroszczą ci inni dziennikarze, że obsługujesz Poland Rock Festival, że spędzasz tutaj przez ten czas, kiedy jest festiwal, przez te 3 dni, czy nawet więcej. Praktycznie cały czas tutaj jesteś.
Zazdroszczą mi tego, że jestem z Kostrzyna przede wszystkim, bo Bo dziennikarze z Polski, nawet którzy są tu, nawet nie tylko z Polski, z województwa lubuskiego, którzy są tutaj na przystanku Woodstock, no to są przez te 3 dni, bo to się wiąże, wiadomo, z zakwaterowaniem, z noclegami, czy tam nawet śpią w namiotach, ale no przez 3-4 dni ja tutaj jestem od początku, jak tylko powstaje scena, do końca, gdy się kończy sprzątanie tego pola woodstockowego, a wiadomo, że przystanek Woodstock to nie tylko te 3 dni, ale całe to miasto rośnie i można to relacjonować, oglądać i samemu na własne oczy zobaczyć to od środka, bo z fundacją przecież znamy się dobrze i pozwalają mi też pokazać to, jak to wygląda od środka, więc takich materiałów inne gazety nie mają, ale to przyczyna jest taka, że po prostu ja tu jestem na miejscu i nie trzeba wysyłać dziennikarza, który by to relacjonował dzień w dzień, no bo ja jadąc do pracy w Gorzowie w redakcji codziennie przez to pole woodstockowe przejeżdżam. No a już później sam przystanek, no to faktycznie od 7 rano do 3, 4 w nocy, od 8 rano już tam jestem, o 7 wstaję, do 3, 4 w nocy tam jestem i no tak wygląda. Ale to nie jest cały czas praca, nie traktuję tego jako pracę, to jest, powstają tam dziesiątki tekstów, tysiące zdjęć i filmów, ale nie jest to taka praca, którą można by tak zdefiniować jako taka robota po prostu.
To jest po prostu praca, która jest przyjemnością.
Nie tylko na Woodstocku.
No oczywiście.
Przez te 13 lat nie miałem ani jednego dnia, żeby pójść z jakąś taką niechęcią do pracy i do redakcji. Także to jest naprawdę super sprawa i każdemu bym tego życzył, bo to jest ważne.
Też mówię to wszystkim moim gościom, bo z reguły zapraszamy tutaj ludzi, którzy mają pasję. Jeżeli uda się połączyć pasję z pracą, czyli z zawodem wykonywanym, to jest to po prostu coś wspaniałego. Ja też to mam.
Super.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> To jesteśmy szczęściarzami.
Jesteśmy szczęściarzami. Tym optymistycznym akcentem dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Państwa moim gościem był dzisiaj Jakub Pikulik, dziennikarz Gazety Lubuskiej.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.